Na samym początku grube pytanie. Grube, na pewno się tego nie spodziewasz, że o to zapytam. Skąd się wzięła u ciebie taka głęboka wiara w Boga?
No wszystkie, wszystkie te moje perypetie życiowe i te cuda, które miały miejsce w moim życiu, no i jeszcze bardziej mnie jakby skierowało w stronę wiary, w stronę Boga, aczkolwiek ja muszę przyznać, że od zawsze byłem bardzo wierzący i bardzo modlący i nawet moja mama mówiła, że powinienem iść na księdza. Więc wypadki już później mnie utwierdziły, ale ja pamiętam, że od zawsze, od małego lubiłem, ja bardzo do dziś lubię, no uczestniczę co niedzielę we mszy świętej, ale bardzo lubię iść do kościoła, jak jestem sam, jest pusto, wtedy łapię taką koncentrację, modlę się i to jest taka rozmowa z przyjacielem, bo tak traktuję Pana Jezusa Boga.
A czy, czy twoim zdaniem istnieje coś takiego jak wierzący niepraktykujący?
Wydaje mi się, że nie, bo to wiesz, no jedno z drugim, jak można w coś wierzyć, a, a czegoś nie praktykować? Tak, wierzę, że rower, jazda na rowerze mnie odchudzi, ale nie będę jeździł na rowerze, tak? Więc jakby mi się wydaje, że zresztą no nie można chyba wierzyć i nie być e, praktykującym. Sakramenty, które nam dają bardzo dużo. Wierząca osoba e, chce z tego wszystkiego korzystać, z tego, co nam daje wiara, co nam daje Bóg, więc osoba, która mówi, że wierzy, ale nie praktykuje, no, no, no wiesz, no są sakramenty, których trzeba przestrzegać, więc ja jako osoba wierząca chcę z nich korzystać.
A jak ty jako katolik reagujesz na wszystkie afery związane z Kościołem? Boli cię to?
E, nie można wszystkich ludzi wrzucać do jednego worka, aczkolwiek e, Kościół, e, wiadomo, to jest e, miejsce, w którym chodzimy i się modlimy, aczkolwiek Kościół e, jest oceniany przez pryzmat człowieka, który jest człowiekiem słabym i bo oceniamy Kościół źle przez pryzmat księży, którzy zboczyli z, z dobrej drogi i gdzieś tam pobłądzili. A dlaczego nie oceniamy Kościoła przez pryzmat ludzi, którzy rzeczywiście są bardzo, księży, którzy są bardzo wierzący, którzy robią dobrą robotę? Zawsze łatwo jest nam kogoś ocenić, oczernić i znaleźć w nim błędy, ale potraf- musimy potrafić w tym wszystkim znaleźć też kogoś, kto rzeczywiście robi dobrą robotę, więc jakby i wśród policjantów jest i dobry policjant, i zły policjant. Wśród księży niestety też jest i dobry ksiądz, i zły ksiądz, aczkolwiek Kościół to jest miejsce, to jest takie ważne miejsce dla nas katolików, a dziewięćdziesiąt procent osób mieszkających w Polsce deklaruje się, że są chrześcijanami katolikami, więc jakby nie wiem, skąd to się bierze. Nie wiem, skąd to się bierze. Ja generalnie z tym walczę, bo, bo nie można oceniać ogółu przez pryzmat jednostki, która gdzieś zbłądziła i zostało to e, naświetlone.
Pięknie. To już ostatnie pytanie. Czy twoim zdaniem Kościół powinien być trochę rozdzielony z państwem?
Jak najbardziej. Ja też i Kościół rozdzielony z państwem i, I ja też, ja, może to dziwnie zabrzmi, ale ja, e, tak jak i ludzie, artyści, e, my jesteśmy dla wszystkich ludzi, prawda? Więc e, jeżeli opowiadamy się za czymś, to ranimy kogoś, kto być może lubi nas za to, że osoby, które dają rozrywkę, powinny być od rozrywki. Może to jest kontrowersyjna wypowiedź, ale i, i dlatego Kościół. Kościół to jest miejsce, gdzie człowiek ma szukać Boga, gdzie ma znaleźć miłość, wiarę. To jest taki kręgosłup moralny i drogowskaz, który ma mu pokazywać, jak w tym świecie funkcjonować. Więc no, i Kościół nie powinien się mieszać w takie sprawy. To jest moje zdanie, które może być skrytykowane, aczkolwiek i ludzie, dla mnie, osoby medialne też nie powinny w pewnych sprawach zabierać głosu, bo punkt widzenia zależy od punktu patrzenia. Nam się wydaje, że coś jest białe, ale dla kogoś może być czarne i, i, i być może on ma rację i my mamy rację, tak? Więc jakby nie możemy się opowiadać za czymś twardo i jeszcze zmuszać do tego innych ludzi, bo, bo za moment może się sytuacja zmienić i to, za czym się opowiedzieliśmy, może być dla nas e, czymś właśnie, co byśmy teraz skrytykowali, tak? A być może ktoś, dla kogo jestem autorytetem, pójdzie za moim głosem, więc to nie do końca musi, może być głos, który jest takim głosem w tym momencie, głosem autorytetu, tak? O, może tak się wyrażę.
Przytnę, wytnę, będzie pięknie. <laughs> Dziękuję bardzo.